Żniwa w pełni. A tutaj w zespole PGR Bieganowo w województwie poznańskim dobiegają już końca. Ponad 6000 hektarów pól to był prawdziwy poligon dla ludzi i sprzętu. Po raz pierwszy całość żniw obsługiwały plockie bizony. Kombajn, trzykrotnie wydajniejszy od starej Vistuli, zdał doskonale egzamin, ale właśnie jego wydajność wymagała wzorowej organizacji prac, zwłaszcza transportu. Praca trwała od świtu do nocy. Dowożono na pola śniadania i obiady. Chodziło o maksymalne wykorzystanie sprzyjającej pogody. Chociaż poprzednie deszcze utrudniały pracę, we wzorowym gospodarstwie Bieganowo nie zmarnowano ani jednego kloca.